W serii jedenastu wygranych. Włocławianie, przypomnijmy, odpadli z rozgrywek FIBA Europe Cup na etapie pierwszej fazy grupowej, więc tego tytułu już nie obronią. Petrasek tymczasem blokuje Mikalauskasa.
Ho, ho, ho!
Garbacz do Sandersa. Ten jeszcze szuka.
Na jednego. Nie może nic więcej zrobić Łotysz. Ważne, żeby został dobrze zmotywowany przez cały czas.
Mikalauskas tym razem poradził sobie z Petraskiem.
Podoba mi się,
Szele jest Bramley na wolnej pozycji i trafia za trzy punkty. Świetny początek meczu dla Stali.
żeby Łączyński szukać faulu.
Już te piłki Petrasek pod koszem, ale trzeba było podać pośrednio i blisko straty był Anwil. Nad kosz podanie Łączyńskiego. Ależ tam zobaczył Petraska.
Niesamowite rozwiązanie w bardzo trudnym momencie. Maltretowani pod koszem, właściwie każda akcja kończy się punktami. Czy będzie jakaś pomoc w takich sytuacjach?
Sanders przy nim Silinš i tym razem Silinš fauluje. Akcja dwa plus w wykonaniu Wiktora Sandersa.
No nie po raz pierwszy widzimy, ale spójrzmy raz jeszcze. W tym momencie
Zaczęła się ostatnia minuta pierwszej połowy. Szkele znowu świetne w zagranie przeciwko w, w akcji dwójkowej kolejne punkty Łotysza.
jest rewelacyjny, niesamowity. Teraz podszedł jeszcze do Djurisicia, coś mu tam szepnął na ucho. Zapewne kolego, ty mi takich asyst tutaj nie będziesz marnował.
I Szkele jeszcze ma problemy i stracił kolejną piłkę.
Wow!
Łączyński, no, był faulowany i trafia, ale sprytnie to zrobił. Andrzej Urban nie będzie już czekał. cztery minuty osiem sekund minęło i weźmie drugi czas w drugiej połowie. Ależ wszedł z energią Kamil Łączyński i znakomicie tu wszedł przed Arunasa Mikalauskasa. Jurisic wrócił na boisko i od razu zdobywa punkty. No nie było go bardzo długo w całej tej serii na boisku.
Świetnie, rewelacyjne, efektowne wejście. Zaspał tutaj Kostrzewski w defensywie.
Garbacz w odpowiedzi, ale nie dorzucił piłki do kosza. Łączyński przerzuca tę piłkę do Sandersa. Odszedł trochę Chatman od gwiazdy Anwilu. No to bro, ta obrona strefami teraz no zupełnie jest... Jeszcze raz Sanders. Nie trafia tym razem, trochę za daleko może było. Silin za to za trzy skuteczne.
Postawili wszystko na jedną kartę i nie należy się dziwić.
Gdzie są obwodowi gracze? Jest Garbacz. On przeciwko Kuligowi, ależ zagrał teraz Jakub Garbacz. Trafia z faulem.
Niezmiernie ważna akcja Jakuba e, e, i niełatwa, bo spójrzmy, przełożenie piłki na lewą.
Chiński nie miał do kogo podać, ale ucieka Mirbel. Luke Petrasek, ładnie zagrali to z Łączyńskim i trafiają kolejną trójkę włocławianie. dwadzieścia dwa punkty, koniec tego meczu. dziewięćdziesiąt siedem osiemdziesiąt sześć. Wygrywa Anwil Włocławek i zostaje e, nadal niepokonany w naszej lidze, a zespół Stali Ostrów e, ma nadal siedem zwycięstw w trzynastu meczach, bilans siedem sześć, ale dzisiaj rzucili wyzwanie, dzisiaj byli...